Dzień dobry, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co on, ona chce Ci powiedzieć. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz, co on, ona chce powiedzieć moim widzom na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Co on, ona chce powiedzieć moim widzom na chwilę obecną i na najbliższy miesiąc. Zobaczmy, moi kochani, co z teraźniejszości, co z przełożenia. Tutaj dla Was się pokażę, tak żebyście mogli wiedzieć, czy odnosicie się do tej sytuacji. W chwili obecnej, moi drodzy, możecie nie mieć kontaktu z tą osobą. Ewentualnie Wasze kontakty są bardzo ochłodzone, dużo tutaj zdystansowania. Tutaj ewidentnie, moi drodzy, ktoś zbiera myśli, kontempluje, no i ten kontakt może być albo ochłodzony, albo nie macie go w ogóle żadnego w tym momencie. Zobaczmy zatem, co on, ona chce Wam powiedzieć. Co on, ona chce Wam powiedzieć. Ale tego nie robi, bo albo się, albo nie widzi takiego rozwiązania, znaczy takiej możliwości, albo z sobie znanych względów. No zobaczmy. Gdyby mogła ta osoba Wam powiedzieć, to co chciałaby Wam powiedzieć? Widzę tutaj, moi kochani, że ta osoba, o której tutaj mowa, może zbierać przede wszystkim informacje na Wasz temat, czy to poprzez wspólnych znajomych, czy to poprzez jakieś tam media społecznościowe. Ponadto ta osoba, co chciałaby Wam powiedzieć, to to, że moi drodzy, ona nie wie, co ma zrobić w Waszej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że albo, to do tego przejdziemy, bo to jeszcze nam się tutaj wyklaruje, ale albo ta osoba ma stałą rodzinę, to dla związkowców, to znaczy teraz mówię pod kątem romantycznym w ten sposób. Albo ta osoba ma dwie opcje do wyboru, czyli was i swoją stałą osobę, Albo po prostu żongluje jakimiś dwoma opcjami i brakuje jej czasu na dobre porozumienie z Wami. Zaraz to prześwietlimy, żeby to sprecyzować. Zaczniemy od dwójki. No to w zasadzie to samo, powtórzyła mi się energia. Okej. Moi kochani, co on, ona chce Wam powiedzieć? To to, że nie widzi faktycznie jakiegoś rozwiązania w tej danej sytuacji. No i teraz już wyklarował mi się totalnie ten przekaz. I tu teraz już przechodzimy na sprawy uczuciowe. Moi kochani, ta osoba, co chciałaby Wam coś powiedzieć, to przede wszystkim to faktycznie może mieć inne opcje do wyboru, jeśli nie ma stałej partnerki lub stałego partnera żony lub męża, albo faktycznie tą stałą partnerkę ma. I to widzę tutaj dwukrotnie, a już te dwie kolejne opcje również dwukrotnie. Ponadto ta osoba może być z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. I co ta osoba by chciała wam powiedzieć, to to, że moi drodzy, po pierwsze postawiła na swoje potrzeby, dba o swoje interesy, zwłaszcza te zawodowe, finansowe, mogą być dla niej, te sprawy mogą być dla niej niezmiernie istotne. Ponadto, moi kochani, no ewidentnie ta osoba śni i marzy o was. Pomiędzy wami jest sytuacja, ta osoba chce wam powiedzieć, chciałaby wam powiedzieć, że bo faktycznie taka sytuacja tutaj jest pomiędzy wami, taka sytuacja beznadziejna, gdzie nie ma wygranych. I ta osoba chciałaby wam powiedzieć, że, że owszem, jest tą swoją stałą osobą na co dzień, czyli ma swojego stałego partnera, swoją stałą partnerkę, jakkolwiek ta sytuacja pomiędzy wami bardzo ją stresuje, nie widzi wyjścia z sytuacji, marzy o was, śni o was, ale wie, zdaje sobie sprawę z tego, że sytuacja pomiędzy wami jest beznadziejna, że jest to sytuacja, gdzie nie ma wygranych, czyli typ, typowe, klasyczne, pyrrusowe zwycięstwo. Dajcie jeszcze chwilę.
Jeśli wykluczyć ewentualnie, moi drodzy, sytuacje stricte romantyczne, to tu może by mieć miejsce rzeczywiście taka sytuacja, że ktoś no, bliski waszemu sercu, czyli to może być ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół, po prostu marzy i śni o tym, aby poprawić stosunki pomiędzy wami, bo jakby nie było, mamy to zaangażowanie tutaj. Jakkolwiek, moi drodzy, ta osoba nie widzi jakiegoś wyjścia z sytuacji, ta sytuacja ją bardzo stresuje, która jest pomiędzy wami i dla niej, no tu mamy tą samą potem już energię, czyli też stres, niewidzenie wyjścia z sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że ta sytuacja jest sytuacją bez wygranych. Nie ma pomiędzy wami wygranej. Jest tu porażka, jakiś ostry konflikt lub ewentualnie po prostu sama sobie porażka. I dobrze, no zobaczmy, co dalej. A potem zobaczymy, jak ta sytuacja się potoczy. Co on, ona chce ci powiedzieć. Okej. Ta osoba chciałaby wam powiedzieć, że chciałaby dojść z wami do dobrego porozumienia. To wszystko bardzo dobrze tu rezonuje. Chciałaby dojść z wami do równowagi jakiejś, do harmonii. Chciałaby ponadto komunikacji z wami, spotkań. Jeśli chodzi o sprawy romantyczne, no to tu oczywiście jeszcze dochodziłyby typowe randki. Moi kochani, ta osoba, again, znowuż może być z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania, jakkolwiek nie musi. Może być to również dobrze jakaś znajomość przez stricte internetowa. Moi kochani, widzę tutaj również, że ta osoba, pomimo że chciałaby tych spotkań z wami, dobrej komunikacji, powrotu do równowagi z wami, to zresztą chciałaby wam powiedzieć, jakkolwiek równocześnie chciałaby wam powiedzieć, że nie widzi jakiegoś wyjścia z tej sytuacji. Zobaczcie, powieliła nam się dokładnie ta sama energia. Czyli ta osoba chciałaby wam powiedzieć, że ta sytuacja, jaka jest teraz, bardzo ją stresuje, może mieć stany lękowe, depresyjne. Tu widzę jakieś nieprzespane nocy, no i ta osoba właśnie, tak jak już wspomniałam wcześniej, nie widzi wyjścia z tej sytuacji. Dlaczego? No bo już tu nam się pojawiła energia jakiejś porażki, energia, gdzie nie ma zwycięzców. Dobrze, i zobaczmy, jak ta sytuacja wobec tego się potoczy, moi kochani.
Dobrze, tyle energii może być. Jak się ta sytuacja potoczy pomiędzy Wami, moi drogi, moi drodzy? <clears throat> Może zacznę teraz od tyłu, że tak powiem. Zaczniemy od spraw nieromantycznych, czyli sprawy przyjacielskie, sprawy rodzinne. Moi kochani, ta sytuacja dalej będzie sytuacją toksyczną, moi kochani. I teraz widzę tutaj energię, że ktoś, o kim tutaj jest mowa, ale to teraz y, miejcie na uwadze sprawy rodzinne, sprawy przyjacielskie. Ta osoba stawia po prostu na swoje dobro, na swoje sprawy zawodowe, finansowe. Na tym skupia swoją energię. Może również oczywiście skupiać energię na swojej rodzinie. Jakkolwiek ta sytuacja pomiędzy wami dalej pozostanie taką sytuacją toksyczną. Tutaj nie widzę jakiegoś dobrego zakończenia w tych kwestiach. Tu ktoś będzie cały czas stawiał granice, bronił swoich racji i poglądów. Czasami ta energia nie jest taka zła, znaczy granice generalnie trzeba stawiać, no ale jeśli chcecie jakiegoś pojednania z tą osobą, to nie jest to w tym wypadku, w tym kontekście kart sprzyjające, nie z tym diabełkiem tutaj. Bo to czasami walka o coś pomimo trudności, no ale tutaj niestety mamy tego diabła i w tym kontekście nie jest to dobra energia, <clears throat> moi kochani. Jeśli chodzi zaś o zgoła trochę inaczej się ma, też nie za dobrze to wygląda, no samym jeśli chodzi o sprawy romantyczne. Oczywiście jeśli ta osoba ma stałą osobę, no to tu w ogóle oczywista sprawa, że to nie wygląda dobrze. Jakkolwiek mogę Wam tylko powiedzieć, że ta osoba rzeczywiście no, będzie stawiała te granice, broniła swoich racji, poglądów, ale generalnie chodzi tu o stawianie granic w tym kontekście kart. Dlaczego? Ponieważ ma stałą partnerkę, stałego partnera, żonę lub męża. Ta sytuacja, pytaj, odpowiadając na pytanie, jak ona się potoczy, no ona się nie zmieni. Dalej będzie miała ta osoba stałą partnerkę, stałego partnera. Przy tym wszystkim jedynie tutaj troszkę sytuacja by ulegała zmianie pod kątem właśnie romantycznym. Chodzi nam mianowicie o to, że ta osoba cały czas może mieć obsesję na waszym punkcie. Czyli po prostu nie potrafi o was zapomnieć, moi kochani. No ma stałą osobę, ale tak naprawdę myślami jest przy was, marzy o was, śni o was, ma obsesję na waszym punkcie. Jakkolwiek, no wiadomo, nie ma niczego do zaoferowania. Zdaję sobie sprawę z tego, że ta sytuacja pomiędzy wami jest y, beznadziejna, że tu nie ma wygranych. <clears throat> Zobaczmy zatem, moi kochani, problem sytuacji.
Zobaczmy, jaki problem sytuacji. No tutaj, moi drodzy, jest brak akceptacji, no pewnie sytuacji samej w sobie, brak y, zaangażowania i generalnie stagnacja, jeśli chodzi o miłość, o przyjaźń tutaj na chwilę obecną w tej sytuacji. Zobaczmy, co będzie wyzwaniem. Tu jeszcze brak dobrego porozumienia i miłości. Co, moi drodzy, wyzwaniem? Wyzwaniem jest dokładnie sytuacja, o której tutaj mowa. Brak kontaktu, brak wszelkiego rodzaju nowych początków, czyli to taka przeszkoda, która tutaj stoi na, Wam na drodze w związku z tą osobą. I zobaczmy, co będzie pomocne dla Was. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, co będzie pomocne na tę sytuację dla moich wspaniałych widzów. Więc tak, moi kochani, abyście realizowali swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, dążyli do rozwoju w waszym życiu szeroko pojętym, no też tutaj wypadałoby kierować się cierpliwością. Moi drodzy, ponadto, ale to bardziej do spraw rodzinnych, umówmy się, i przyjacielskich, gdyż no, do osoby, która ma stałą osobę i nie ma żadnych zamiarów w stosunku do was, no to wiadomo, że jasna sprawa, że tutaj trzeba podchodzić yy, zdroworozsądkowo do tych rad. Moi drodzy, dążcie do swojej stabilizacji życiowej, rodzinnej, generalnie dążcie do swojego spełnienia w tych sprawach romantycznych, rodzinnych, przyjacielskich, ogólnie takich życiowych. To też co, co pomoże. Czyli jeśli widzicie, że sytuacja jest beznadziejna, nie ma wygranych, mam tu na myśli sprawy romantyczne, no to po prostu dążcie do swojego spełnienia, do spełnienia z kimś, gdzie to będzie po prostu możliwe i nie będziemy musieli się o to prosić, tylko wręcz obydwie strony będą tego bardzo chciały, rozumiecie? Nie ma sensu tracić energii na kogoś, kto po prostu nie chce tego spełnienia z nami, to jasna sprawa. I zobaczmy, radę na tą sytuację. Albo zróbmy trzy. Ok, jedną już mamy, moi drodzy. No, bardzo zbliżona energia. Dążcie do swojego spełnienia, cieszcie się życiem, dążcie do waszej stabilizacji, zwłaszcza w tych sprawach uczuciowych, romantycznych również. W sensie. I zobaczmy kolejną radę. Zregenerujcie, moi drodzy, swoje siły psychiczne, fizyczne i, moi kochani, zbierzcie swoje myśli. Tu warto się zdystansować do tej sytuacji. I ostatnia rada na tą sytuację, moi drodzy. Nie zapomnijcie, proszę Was, o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach. Jeśli lubicie moje treści, moi kochani, bardzo, bardzo Was o to proszę i nie zapomnijcie o tym wsparciu dla mnie, jeśli, jeśli lubicie mój kanał, moje treści i tak, abym mogła rozwijać mój kanał, moi kochani. <clears throat> I kolejna rada, moi drodzy, właśnie działajcie zdroworozsądkowo, moi drodzy. <clears throat> Odetnijcie, no proszę bardzo, odetnijcie przede wszystkim od siebie coś, co wam nie służy, kogoś ze swojego życia, kto wam nie służy. Jeśli na przykład wiecie, że jakaś przyjaźń już po prostu przeszła do historii, odetnijcie się od tego, a już zwłaszcza od osoby, która ma stałą osobę przy swoim boku. Natomiast jeśli chodzi o sprawy rodzinne, no to zawsze warto by było o ten kontakt <clears throat> jednak zadbać. Dobrze, i zobaczmy moi... <clears throat> No głos mi, głos mi zaraz odmówi posłuszeństwa, przepraszam Was, kochani. I zobaczmy jeszcze, moi drodzy, radę z kart radosnego serca na tą sytuację. Bóg jest z pewnością wspaniałym twórcą. Czy w innym razie wszyscy byliby tacy, jacy, bylibyśmy tacy, jacy jesteśmy, wyjątkowi, genialni, wielobarwni i cudowni? I zobaczmy jeszcze przesłanie z kronik Akaszy na tą sytuację. Może weźmy trzy, bo tak coś czuję, że trzy. Gniew. Gniew obciąża twoje serce. Uwolnij swoje cierpienie i poczuj nową radość życia. Absolutnie zgadza się, jeszcze zwłaszcza z tym rozkładem. Zobaczmy, co dalej. Zrób przerwę. Koniecznie potrzebny ci jest czas wolny.
Stwórz sobie przestrzeń dla ciała, umysłu i duszy. I zobaczmy ostatnie przesłanie, moi kochani, na tą sytuację. Ok, mamy to. Wypadły chyba nam dwa. Tak. I moi kochani, co my tutaj mamy? Nie poddawaj się. Poczuj inspirację i pokonaj przeszkody. Pełen wiary w siebie. To jeśli ktoś chce zadbać o ten dobry kontakt pomiędzy ewentualnie przyja- znaczy rodziną, ewentualnie kimś z przyjaciół. I zobaczmy, jesteś kochany. Ostatnie przesłanie. Uwierz, że zawsze jesteś kochany ponad wszelkie wyobrażenie. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie proszę o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Ja Was ściskam i do usłyszenia.